Do diabła z grami!
Kanał wspiera sklep Electronic Dreams. Pamiętaj, że na hasło Do diabła z grami dostaniesz dobrą promocję. Electronic Dreams poleca. www.electronicdreams.pl. Sklep dla prawdziwych graczy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Do Diabła z Grami. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie troszeczkę o sprzęcie, czyli o Arcade Sticku Fusion od Power A. No ale zanim zacznę o nim gadać, to muszę zrobić, słuchajcie, jakieś małe intro. Wychowałem się ogólnie rzecz biorąc w latach 90. i od zawsze byłem konsolowcem, grałem tylko i wyłącznie na konsolach, no i w momencie, w którym moja dusza gracza potrzebowała jakichś dodatkowych bodźców, jakichś nowych podniet, no to żeby troszeczkę zerwać z tym takim, wiecie, konsolowym typowo gamingiem, chodziłem na przykład do kafejki internetowej, żeby grać z kumplami po sieci w Diablo 2, albo w Quake 3 Arena, albo chodziłem na przykład z ojcem na automaty. Moi drodzy, automaty zawsze mi się, maszyny arcade zawsze kojarzyły mi się z takim w pewien sposób magicznym klimatem. Już wam mówię dlaczego. Otóż główny salon arcade w moim rodzinnym mieście mieścił się na dworcu. Miejsce to było mega, słuchajcie, obskurne, ciemne, zadymione i tak dalej. No i mogłem tam tylko i wyłącznie chodzić z rodzicami, no bo nie było innej możliwości. W momencie, w którym wchodziliśmy do salonu arcade, moja głowa pękała dosłownie na 1000 kawałków. Te wielkie ekrany, wielkie postacie na ekranach, możliwość strzelania za pomocą lightning guna na przykład w takiej grze jak Terminator, bardzo zaawansowane maszyny pinballowe, to wszystko było takie, wiecie, duże, takie, jakby to powiedzieć, takie mięsiste i takie, kurde, prawdziwe, nie? Dlatego, no i też czułem też tak zawsze taką jakby nutkę takiego, nie wiem, takiej adrenaliny w momencie, w którym tam chodziłem, no bo po pierwsze tam nie można chyba było, z tego co pamiętam, chodzić, można było chyba tylko chodzić od 18, a jeżeli nie, no to ja miałem wtedy, słuchajcie, z 10-11 lat, więc no nie było innej możliwości, żebym szedł tam jakoś inaczej niż z ojcem. Klimat grania na arcade dla mnie był zawsze naprawdę niesamowity. Moimi ulubionymi tytułami, w które grałem przez wiele lat w wspomnianym przeze mnie salonie arcade w Olsztynie, to Metal Slug, którego udało mi się chyba po wydaniu tam Fortuny skończyć całego od samego początku do samego końca. Byłem niezmiernie dumny. To był na pewno Tekken trójka, słuchajcie, pomimo tego, że miałem go zawsze w domu, no to jednak ten klimat, wiecie, tej gały i dużych guziorów to było coś niezapomnianego oraz pamiętam, jak udało mi się chyba przejść na dwóch kredytach, nie? Tylko na dwóch żetonach grę, to jeżeli pamiętacie, jak to się nazywało, to napiszcie mi bardzo proszę w komentarzach. Była to bijatyka, która była taką bijatyką arenową, mianowicie mogliśmy poruszać się postacią w górę, w dół, w prawo, w lewo i tam były różne postaci z różnych gier z uniwersum PlayStation. Był tam, pamiętam, że był tam na pewno Cloud z Finala 7, taka arenowa bijatyka. No i tą grę właśnie skończyłem, słuchajcie, całą. Pamiętam, że byłem niesamowicie, niesamowicie dumny. Tak jak mówiłem, od zawsze arcade kojarzyło mi się z czymś magicznym, z czymś takim niesamowitym, nie? To było naprawdę zupełnie co innego, słuchajcie, pójść do takiego, wiecie, zaciemnionego salonu, te maszyny były takie głośne, duże, tak jak mówiłem, na co innego to było granie w kapciach w domu, nie? Na przykład z rodzicami. No, generalnie rzecz biorąc, całe życie chciałem sobie kupić do domu, do mieszkania automat arcade, nie wiem, na przykład z Final Fightem albo z Cadillacs and Dinosaurs, no ale po pierwsze, że jest to sprzęt ekstremalnie niewygodny, no a po drugie w Polsce jest dość ciężko dostać takie automaty, na które ja miałbym, że tak powiem, ochotę, chyba tylko sklep Joystick ma takie w swojej ofercie. Czekajcie, łyczek wody, w sensie nie wody, tylko w sumie taka mętna ta woda by była, nie? Łyczek tego, to jest tonik, toniku. No ale wracając, tak jak mówiłem, słuchajcie, chciałem sobie kupić zawsze maszynę arcade, nie wyszło mi, no ale jakby, żeby zaspokoić ten głód grania właśnie na automatach, no to postanowiłem sprawić sobie, oczywiście z pomocą tutaj Power A, taki oto sprzęt, czyli Fusion Arcade Stick. Myślę, słuchajcie, no generalnie rzecz biorąc miałem nadzieję, że jakoś będzie w stanie mi to troszeczkę przywrócić ten klimat maszyn arcade, że będę mógł go znowu poczuć w swoim domu. Już od razu Wam mówię, że temu sprzętowi się to jak najbardziej udało. No ale po kolei, słuchajcie, zacznijmy może od tego, co jest w pudełku, w ogóle od samego pudełka. Mianowicie z przodu mamy tutaj zdjęcie tego sprzętu. Oczywiście wszystko to powinno Wam się pokazywać teraz za mną tutaj na ekranie, jak to otwieram. Pudełko jest ładne, jest takie dość estetyczne. Z jego prawej strony mamy tutaj pokazaną naklejkę, którą możemy, przepraszam, możemy sobie nakleić na sprzęt. Z tyłu mamy opis wszystkich funkcji, czyli będą to w sensie wszystkich funkcji oraz rzeczy, które tutaj zawiera ten zestaw. Tutaj mamy wszystko opisane, słuchajcie, każdy pojedynczy element sprzętu jest tutaj wyszczególniony. W pudełku poza samym arcade stickiem dostaniemy, już Wam mówię, co my tam dostaniemy. Dostaniecie oczywiście instrukcję, a także, tak jak mówiłem, naklejkę, którą możemy sobie na ten sprzęt nakleić. No mi się osobiście ta dodawana do zestawu za bardzo nie podoba i myślę, że sprzęt zostanie w swoim oryginalnym tutaj, w swoim oryginalnym imidżu, aczkolwiek na stronie Power A, co jest w ogóle bardzo fajnym patentem, możemy sobie ściągnąć przeróżne naklejki, przeróżne wzory z różnych gier i wydrukować, następnie nakleić i nie wiem, czy z tego nie skorzystam w przyszłości. Dobra, jeszcze oprócz tego, że w pudełku mamy tu, tak jak mówiłem, instrukcję oraz sam sprzęt, mamy również oczywiście kabel. Kabel jest dość długi, ma około, nie wiem, myślę, że ma z 2 metry co najmniej, starcza mi spokojnie, słuchajcie, od tej kanapy do telewizora, który jest na drugim końcu pokoju, więc jest spoko. No dobra, ale sam sprzęt. Ogólnie rzecz biorąc, sprzęt jest dość ciężki. To jest moim zdaniem plusem. Sprzęt myślę, że waży około 2 kg do 2,5 kg. Od razu rzuca się to, że jest bardzo taki, wiecie, solidny, nie? Widać, że jest to naprawdę bardzo dobra robota. Tutaj Na froncie mamy logo Fusion Power A. Tutaj tak samo Fusion, oryginalne logo Nintendo Switch, ponieważ jest to produkt licencjonowany przez Nintendo. No ale dobra, słuchajcie, wszystkie guziki, które mamy na Pro Controllerze i na Joy-Conach, znajdują się również tutaj. Tutaj mamy od lewej strony minus, zdjęcie, home oraz plus, a także przełącznik. Będziemy tutaj na przykład sobie, ja osobiście z tego nie korzystałem, ale mamy tutaj różne tryby sterowania, przykładowo gałkę, która na przykład do gier typu Bumblebee, jeżeli mamy Bumblebee, wiecie, to taki samolocik, co lata i strzela, który mamy na e-shopie. Możemy sobie to wtedy przestawić, że będziemy mogli sterować tylko i wyłącznie lewo, prawo, góra, dół, albo kierować się w każdym możliwym kierunku. Ja osobiście wybieram opcję z każdym możliwym kierunkiem. Nie wiem, czy to jest spoko, czy nie, no ale mi tak zdecydowanie bardziej pasuje. W momencie, w którym otwieramy tutaj klapkę, możemy sobie wpiąć kabel, ponieważ Arcade Stick chodzi w dwóch trybach, zarówno w trybie wired, jak i w trybie wireless. Żeby używać trybu wireless, musimy mieć zawsze zapakowane dwa paluszki. Paluszki starczają na około 30 godzin, ja mam chyba cały czas te same, albo tylko raz zmieniałem, odkąd kupiłem ten sprzęt, w sensie no kupiłem, dostałem. No i generalnie uważam, że jest to dość dobry czas, jeżeli chodzi o ilość rozgrywki. No dobra, ale aha, jeszcze jedna rzecz, która mi się nie podoba, to to, że w momencie, w którym podłączymy tutaj kabel, jest czasami delikatny problem z zamknięciem klapki, więc ja osobiście na przykład staram się no, z klapki wtedy nie zamykać, tylko mieć ją w taki sposób. Tak jak mówiłem, sprzęt jest bardzo, bardzo mocno solidny, bardzo dobrze wygląda, guziki są duże, nie mamy żadnego problemu, słuchajcie, żeby w nie trafić. Gałka tak samo rusza się bardzo dobrze, jest naprawdę solidna, czuć, że to jest po prostu naprawdę mocarny sprzęt. No ale dobra, teraz chyba to, co wszystkich najbardziej interesuje, czyli jak się w to gra, czy jak się na tym gra. Testowałem kilka gier, powinniście widzieć gameplay teraz w tle tego materiału. I powiem Wam tak, ja osobiście grałem w Wolf Flame, w Armed 7, w Mother Russia Bleeds i w co jeszcze grałem? W Streets of Rage, tak. W Streets of Rage jeszcze grałem trochę w Coffee Crisis i w 99 Vidas, ale tego chyba nie będziecie widzieli na gameplayach. Najlepiej bezapelacyjnie grało mi się w Streets of Rage 4, słuchajcie, to jak dobrze dopasowane jest sterowanie w tej grze pod arcade sticka, to jest po prostu bomba na maksa, nie? Ja osobiście nie mogę się oderwać i tak jak bardzo dużo rzeczy zdobyłem w Streets of Rage 4, mam odblokowane wszystkie postacie, co prawda nie skończyłem gry na hard, ale myślę, że dzięki temu stickowi mi się uda klimat naparzania w te guziory w momencie, w którym, wiecie, robimy kombosy i tam świetne to jest na maksa, naprawdę w Streets of Rage 4 gra się wyjątkowo dobrze, świetnie i doskonale. No i generalnie chyba sobie wydrukuję w ogóle naklejkę ze Streets of Rage 4 chciałem powiedzieć na tą konsolę, na tego sticka, będzie to bardzo dobrze do tego pasowało. Kolejnym tytułem, który ogrywałem, było Mother Russia Bleeds. No i osobiście tutaj wydaje mi się, że wychodzi moje małe doświadczenie w graniu na arcade stickach, ponieważ gra wykorzystuje również klawisze Z, R, L i R, tak? No i troszeczkę mi osobiście ciężko było tak szybko operować, zmieniać te klawisze, tak jak na przykład robimy to na padzie, nie? No bo tutaj mamy, pod napadzie mamy wszystkie guziki, wiecie, no pod palcem, tak, a tutaj musimy jakiś tam mikroruch tą ręką wykonać. We wszystkie top-down shootery, słuchajcie, gra się wyjątkowo dobrze, naprawdę gra się rewelacyjnie. Wolf Flame, gra, przy której po prostu prawie sobie wyrwałem włosy, dlatego ich nie mam. Podczas przechodzenia była tak trudna, teraz już mi się nie wydaje aż tak trudna. Nie wiem, dlaczego tak jest. No słuchajcie, klimat naprawdę sterowania tymi stickami, które lecą do góry i naparzają to wszystko za pomocą arcade sticka jest naprawdę, ale to naprawdę niesamowity. Ogólnie rzecz biorąc, jedyne problemy, które miałem z tym sprzętem, to było na samym początku, ponieważ miałem dość, kurczę, poważny problem, to może za dużo powiedziane. Ciężko mi było go skonfigurować z konsolą, ale w momencie, w którym już zaskoczyło, tak? I teraz mój Switch czyta go tak naprawdę od ręki, no to problem został zażegnany, no i nic tylko tak naprawdę grać, nie? Tutaj jeszcze zapomniałem Wam dodać, że na samym dole sprzętu mamy takie gumowe podkładki, które sprawią, że na przykład jak trzymamy to na stole, to nie będzie nam to się ruszało. Ok, powiem Wam tak, jeżeli miałbym ocenić ten sprzęt, czyli Fusion Power A Arcade Stick jest naprawdę rewelacyjny, świetnie wykonany, wygląda bardzo dobrze, gra się na tym świetnie. No i ja się na maksa jaram. Nie jara mnie tylko cena tego sprzętu, ponieważ jest to 130 dolarów, to daje nam grubo ponad 500, do tego sobie musicie jeszcze doliczyć wysyłkę, więc robi się z tego całkiem pokaźna kwota. No i myślę, że nie wszyscy się właśnie między innymi z tego tytułu na ten sprzęt skuszą. Jest też podobno bardzo dobry, tańszy odpowiednik Hori, który jest o połowę mniejszy. Jest to Hori Mini Arcade Stick. Kiedyś go dla Was zrecenzuję, jak go kupię albo dostanę. Zobaczymy. Ogólnie rzecz biorąc, podsumowując, Fusion Power A Stick, dla mnie sprzęt jest autentycznie 9 na 10. Jedyna rzecz, do której się mogę przyczepić, ale to też już tak na siłę, no to to jest właśnie ten kabel, nie? W sensie, że w momencie, w którym gramy pod kablem, no to ciężko jest nam zamknąć tą klapkę, no ale ogólnie, tak jak mówiłem, no sprzęt naprawdę, naprawdę bardzo dobry. Nie powiem Wam, że jest to lider na rynku arcade sticków, no bo nie korzystałem po prostu z innych, tak? Nie mam też do odniesienia do innych, no bo tak jak już mówiłem, na innych nie grałem. No ale ja osobiście ten sprzęt naprawdę bardzo, bardzo polecam. Sprawił, że teraz gwarantuję, że będę sobie kupował dużo, słuchajcie, więcej gier arcade i będę je przechodził. No, tak naprawdę tyle, moi drodzy. Ja Wam osobiście Fusion od Power A bardzo mocno polecam. Ogólnie rzecz biorąc, zauważyłem, że sprzęty z Power A są naprawdę świetnej jakości, tak zarówno ten arcade stick, jak i recenzowany przeze mnie przedtem tu na kanale ich pad z Animal Crossing, wszystkie są bardzo dobrze wykonane i naprawdę tutaj spełniają swoje zadanie. Moi drodzy, jeżeli miałbym wystawić temu sprzętowi jakąkolwiek ocenę, byłoby to bezapelacyjnie 9 na 10. No i to tak naprawdę tyle. Słuchajcie, wybaczcie mi, że kilka razy w tym odcinku mi się łamał głos, no ale jestem trochę przeziębiony, no ale spokojnie wyjdę z tego. No ale też moje przeziębienie sprawi, że na pewno będzie dużo więcej materiałów teraz na kanale, bo mam czas, żeby posiedzieć trochę w domu i ponagrywać. Okej, moi drodzy, to by było na tyle. My widzimy się już niebawem w kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z Grami. Dajcie mi znać, jakie są wasze ulubione gry arcade, w co gracie i w ogóle piszcie, co tam u was słychać ciekawego. Pozdrawiam serdecznie. Narka.